Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam Skorpiony do czytania tygodniowego na nadchodzący tydzień. Moi drodzy, pamiętajcie o włączeniu subskrypcji, o włączeniu dzwonka i o łapce w górę oraz o komentarzu. A moi, moi drogie Skorpiony, zaczniemy sobie od czytania mm, karty opiekuńczej. Sprawdzimy sobie, co ma do przekazania dla Was karta opiekuńcza na nadchodzący tydzień. Jaka karta dla skorpionków? Skorpiony. Hmm. Skorpiony mają zamierzenia. Zamierzenia. Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc. Tu jest potrzebna koncentracja waszej energii, moi kochani, na jakichś konkretnych zamierzeniach. Tam też pokazywała mi się karta odpoczynek i ona tak jakoś utkwiła mojej uwadze, ale no już trudno, nieistotne. Może któreś skorpiony jeszcze powinny odpocząć, bo też ta karta tutaj się pokazała. A może wymaga od Was nadchodzący tydzień odpoczynku. A dla pozostałych koncentracja swojej energii. E, tak, na silnej woli. Mhm. To zaczynamy wobec tego. Zaczynamy skorpionki i patrzymy. Ojej, jej, jej, co tu się wyprawia. Zaczynamy i patrzymy, co dla moich skorpionów na nadchodzący tydzień. Skorpiony. Nie wiem, dlaczego te karty tutaj w ogóle wypadają u Was. Co tu się wyprawia? Istne szaleństwo.
O, już się uspokoiły. Dobrze, jakie będzie wyzwanie dla skorpionków? Królowa Pentakli. Królowa Pentakli. Co będzie, moi kochani, nieoczekiwanego? Sześć buław. Sześć buław. Co będzie przesłaniem, wskazówką, radą? Ósemka pentakli. Hmm? I jaka rada wskazówką? Wróć, e, tło. Tło. W tle królowa buław, arcykapłan, paź buław i paź buław. Królowa buław, arcykapłan, paź buław, pięć mieczy, śmierć, królowa kielichów. Mhm. Dobra. Dobrze, kochani, jest tutaj kwestia e, no taka półzwiązkowa, półfinansowa. Chodzi o stabilizację, chodzi o, chodzi też o stabilizację w jakiejś relacji najprawdopodobniej, ale nie tylko. Tutaj chodzi o, o pójście za głosem serca. Pójście za głosem serca. Skorpiony wiedzą, że głos serca ma znaczenie i w nadchodzącym tygodniu będzie miał znaczenie. Wy idziecie w kierunku, no właśnie, głosu serca, miłości, namiętności, ognia, pasji, ale też w kierunku, kochani, stałej relacji, stałego związku. Tutaj chcecie trzymać się wartości moralnych, trzymać się uczciwości. Ewentualnie może zechcecie kogoś nauczać. Jest też takie prawdopodobieństwo. Natomiast tak bardzo, nawet te karty mają podobne kolory. Ta królowa buław jest zwrócona w stronę tego arcykapłana i jakby tego było mało, jeszcze tą ręką pokazuje w jego kierunku. Ona uśmiechnięta i on uśmiechnięty. No. Może powstało to z romansu, może powstało to z pasji, może to powstało, wiecie, e, może to nie było planowane, że będzie z tego wielka miłość albo stały, trwały związek, a tu może być małżeństwo, zaręczyny, oświadczyny. Mhm. No i paź e, buław. Pięknie. Pasja, iskra, namiętność, powiew świeżości. Bardzo pięknie to wygląda. E, może to być też pasja do czegoś, jak najbardziej, ale bardziej tu chodzi o uczucia, miłość, relacje, związki. E, gdzieś tutaj, no właśnie, będzie moment, w którym ktoś poczuje się oczerniany. No, no, tak jak mówię, to mogło być coś nieplanowanego się wydarzyć i pójdzie to w takim kierunku, że no może się to trochę właśnie odbić bólem głowy. <laughs> Ale kochani, prowadzi to do mm, Prowadzi to do zmiany, do transformacji, do całkowitej metamorfozy. No właśnie, w tej karcie śmierci prowadzi to do odnowienia, do być może zakończenia, odcięcia się od przeszłości, zakończenia z jakąś przeszłością, nowy początek, nowa czysta kartka. Miłość, więź, bliskość, uczucia dojrzałe, miłość dojrzała. To jest ważne. Wyważone emocje, złoty środek, empatia, wrażliwość. I tu jest miłość, która nie wygasa, tu jest bliskość, tu jest więź. Także to jest, kochani, ktoś, kogo znacie. I tyle w temacie. O, aż mi się tutaj rymnęło, nie? Nawet nie czuję, gdy rymuję. Dobra. E, no to mamy Królową Pentakli w wyzwaniu. Moi kochani, wyzwaniem jest dla Was na nadchodzący tydzień, aby nie dać sobą manipulować, żeby konsekwentnie z rozmysłem zmierzać do tego, co zaplanowaliście. Realizujcie swój plan, realizujcie swój cel, nie poprzestajcie, nie zatrzymujcie się, nie odwracajcie się, nie wątpcie w nic, nie zapominajcie o planach długoterminowych. Możecie też spotkać kobietę, może w Waszym życiu pojawić się kobieta o dobrym sercu i o takich macierzyńskich uczuciach. Bardzo praktyczna, uziemiona, naprawdę dobra dusza. I to spotkanie może dla niektórych z Was odegrać jakąś ważną rolę w Waszym życiu w nadchodzącym tygodniu. Moi kochani, wyzwaniem jest tu jakaś stabilizacja, aby wszystko toczyło się swoim bezpiecznym trybem, aby był, nastał bezpieczny czas, aby Wasza sytuacja była zarówno dobra pod względem finansowym, jak i emocjonalnym. Dla niektórych to będzie wyzwaniem. Miłość dojrzała, relacja partnerska, związek pełen ciepła opiekuńczości to też jest wyzwaniem, bo mamy tutaj tą miłość w Królowej Kielichów pokazanej, że ona tam jest, więc Wy sobie to do tego dążycie. Może będzie coś od nowa, od początku, ale kochani, no właśnie, ale będzie. Eee, będzie tu dużo dojrzałości emocjonalnej też, dużo inteligencji emocjonalnej się przejawiać. Eee, będzie taka potrzeba, żeby, żeby w ten sposób postępować też. Moi drodzy, tutaj może być też wyzwaniem e, uczciwość. Też. Żeby być w jakimś aspekcie uczciwym, czy samym ze sobą, czy z kimś. Różnie może być. E, moi drodzy, mm, wyzwaniem może być bycie matką dla kogoś, więc jeżeli ktoś tutaj się dowie, że jest w ciąży, że będzie się, nie musi być w ciąży, że będzie miał kogoś pod opieką, że dostanie pod opiekę kogoś, no to w nadchodzącym tygodniu moglibyście dostać kogoś, kochani. Może Wam podrzucić ktoś do opieki jakąś osobę. No i tutaj będzie takie matkowanie trochę. Może tak być, może to dla kogoś stanowić wyzwanie. Dlaczego nie?
E, moi drodzy, co będzie w... Mm. A, no dla mężczyzn królowa pentakli, no to kobieta, nie? Może być byk, panna, koziorożec. E, tak. No. Jak najbardziej. E, sześć buław. E, co będzie nieoczekiwanego? A właśnie. A skorpiony nieoczekiwane to będzie w nadchodzącym tygodniu zwycięstwo. Tak, nieoczekiwanie możecie odnieść sukces lub zwycięstwo. Nieoczekiwanie możecie wyjść zwycięsko z jakiejś opresji, tak dosłownie. I możecie nieoczekiwanie otrzymać dobre wiadomości. I to może być taki tydzień pełny dobrych wiadomości, albo po prostu jakaś jedna wiadomość. Możecie też niespodziewanie otrzymać jakąś nagrodę za jakieś swoje wcześniejsze starania, wysiłki, jak najbardziej. E, może być nieoczekiwane świętowanie, może być niespodzianka, albo będziecie właśnie nieoczekiwanie świętować razem z partnerem, z partnerką, e, albo w ogóle nie musi być z partnerem, z partnerką, może po prostu takie nieoczekiwane świętowanie jakiegoś zwycięstwa, jakiegoś sukcesu dosłownie. Tu może się okazać, że nieoczekiwanie jakiś skorpion no, wygra w dziedzinie uczuć. Co to znaczy? Albo zostaniecie wybrani spośród wielu, akurat was ktoś wybierze do relacji, do związku, do miłości, do pracy, do współpracy, albo, moi kochani, wy. Wam uda się zdobyć osobę, o którą zabiegaliście, o którą zabiegacie. I tu będzie dużo optymizmu, będzie poczucie takie nieoczekiwane, jakbyście wygrali los na loterii, dosłownie. Poczucie triumfu, pokonania przeszkód. Właśnie. I tutaj nieoczekiwanie dla wielu skorpionów pokazuje się pokonanie przeszkód. Nawet być może wzbudzenie podziwu otoczenia. Jest tu nieoczekiwane powodzenie w miłości. Czy tego chcecie, czy nie? Jest tutaj w tle. W Radzie Wskazówku C w wyniku i w tym, co... A, nieoczekiwany awans. Właśnie nagroda, wyróżnienie, nieoczekiwana podwyżka, awans. Tak, zapowiedź tutaj powodzenia planów. Bardzo fajnie. Może się też okazać, że nieoczekiwanie skorpiony w nadchodzącym tygodniu będą mogły zdobyć wyższe stanowisko, właśnie awansować, albo uda się zdobyć jakąś upragnioną pracę, ewentualnie rozpoczęcie wspinania się po szczeblach kariery zawodowej też. I co dalej? No dalej to jest moja, moi kochani, ósemka pentakli, rada, wskazówka, wynik. E, tutaj, no słuchajcie, radą jest, aby zabiegać o właściwe do życia środki. Wydaje mi się, że skorpiony to robią. E, dodatkowo jeszcze macie skoncentrować swoją energię i swoją silną, silną wolę, bo jest ona zdumiewającą mocą na właśnie konkretnym celu, tak? Na konkretnych celach.
I ósemeczka pentakli, oprócz tego, że radzi Wam, żebyście dalej zabiegali o właściwe do życia środki, to może mówić o tym, że mm, możecie uzyskać odszkodowanie, możecie nawet coś odziedziczyć lub dostać spadek. Może, kochani, finalnie będziecie zaczynać coś zupełnie nowego. E, może udać się finalnie zrealizować jak, jakiś projekt, zadanie, zlecenie. Coś tu się może udać załatwić e, i zakończyć, wypełnić, tak? Osiągnąć jakiś cel, zrealizować zamierzenie. Słuchajcie, w ośmiu pentaklach to jest też zrealizowanie marzenia. To się może udać Skorpionom w nadchodzącym tygodniu. I tutaj wszystkie zadania, aktywności kończą się sukcesem. A więc jest sukces. To jest po prostu sukces, nieoczekiwany sukces, ale finalnie też jest sukces. Jest sukces i tyle. A moi drodzy, to może być też sukces w pracy nad relacji, nad związkiem jak najbardziej. To może być właśnie sukces i koncentracja na pracy. Tak jak wspomniałam, nabywanie nowych umiejętności, doskonalenie się albo podnoszenie swoich kwalifikacji. Duże zaangażowanie w obowiązki. Tu jest ten podwójny awans, bo tu się pokazuje no, jak najbardziej wyzwanie ta Królowa Pentakli też. Wyzwaniem stabilizacja, wyzwaniem jest tutaj nieoczekiwany może być awans, wyróżnienie, nagroda, podwyżka, zyski finansowe, które dostajecie, które są takie, wiecie, one nie są tylko na papierze formalnie, ale one są faktycznie, to się materializuje, tak? I wy się tutaj angażujecie. I w związki, w relacje, w pracę. Bardzo ładnie, drogie skorpiony, skorpionki. E, także to jest też e, nauka, tak? Finalnie to wszystko czegoś Was uczy w przyszłym tygodniu. Znowu skorpiony wyciągają jakąś nową naukę. E, być może wszystko finalnie będzie wieloetapową pracą z długoterminowym celem. Może postawicie sobie jakiś długoterminowy cel, a przy okazji zgarniecie dodatkowe możliwości kształcenia, zdobywania kwalifikacji. Jak najbardziej będziecie nad tym pracować, bo zdajecie sobie z tego sprawę, że przyniesie Wam to zysk w przyszłości. Tak. Mhm. Może to być też, kochani, finalnie nowa praca dla kogoś. Okej. No to skorpiony, dbajcie o siebie, buziaczki. Pa, pa.